Cztery. No jak to? sto dziesięć tysięcy łapek w górę udało wam się, sto dwadzieścia tysięcy łapek w górę też wam się udało, to ile łapek w górę nie wbijecie? Dobra, sto trzydzieści tysięcy łapek w górę tam pod spodem pod tym filmem i następny filmik z lifehacków z TikToka. Może teraz wam się nie uda. Yurii, kiedy to się skończy?
Nie wiem, jak podwyższymy próg do dwustu tysięcy.
Dobrze, to, to na razie sto trzydzieści, tak na miękko. Kiedyś dotrzemy do dwustu. Poza tym chciałem was też poinformować, ponieważ cały czas pytacie. Tak naprawdę to nikt o to nie pyta, ale brakuje już mniej niż trzydzieści tysięcy do cztery przecinek pięć miliona subów. No i wiecie, co to znaczy. Nie będę mówił, ponieważ Yurii się wkurzy i ucieknie.
Już uciekam.
<laughs> No ale po prostu Yurii ogoli brodę. I jeszcze jedna informacja. Proszę zostańcie do samego końca, ponieważ mam dla was informację co do comiesięcznej akcji, którą robimy razem z Play, fanartowej akcji, ponieważ w tym miesiącu została wyróżniona praca jednego z was, moich widzów. Także dziękuję, wiem, że jesteście kreatywni, więc jeżeli chcecie coś fajnego po podziałać, porobić, to zapraszam na koniec, gdzie wyjaśnię co i jak, a akcja jest naprawdę fajna, także na końcu wyjaśnię, a teraz lecimy z lifehackami. Albo z trikami, ponieważ sprawdzimy trik, lifehack, <laughs> nie wiem jak to nazwać, ale jak to zobaczyłem, to stwierdziłem, że muszę to zrobić i muszę to sprawdzić, ponieważ gościu nalał do balonów wodę, ale nie do zwykłego balona, ponieważ zrobił dziesięciowarstwowy balon, więc może najpierw to zrobimy, bo będzie ciężki trik, lifehack, jakkolwiek to zwał. Jak już zrobiliśmy, a raczej Yurii zrobił dziesięciowarstwowy balon, ponieważ było to naprawdę trudne, serio, zaufajcie mi, to teraz po prostu do tego balonu nalał wody. Nie wiem, czy on miał inne balony, czy, czy nie wiem, tiktokerzy mają jakieś nadprzyrodzone moce, to co jest bardzo możliwe, ale u niego to jakoś chyba prościej wyglądało. Oczywiście. Jak to zrobić, cholerstwo?
Daj spróbuję.
Czekaj, Yurii, bo tu jest Karol i czynności manualne! Uwaga, uwaga. Dobrze, Yurii, masz. Proszę, proszę, sprawdź.
Dobra, Karol zrobił jeden błąd, bo musimy ten balon tutaj nałożyć.
No proszę, pokaż, jaki błąd zrobił Karol. Patrzcie, cwaniaka.
Fioletowy, żółty.
dwieście I Q! I tak dziesięć balonów, czyli za godzinę się widzimy.
Nie, czekaj, szybciej to pójdzie. Drugi balon.
Ale to wciąż nie pójdzie, mi się wydaje.
Dlaczego nie pójdzie? Damy radę.
Tak, damy radę.
Następny różowy balon.
Pomóc ci jakoś? <clears throat> Pękł.
To jest bardzo denerwujące, bardzo.
Jakby było wam mało jednego Yuriego, to macie trzech Jurich.
Get the London look.
Dobrze! To jest ostatni, stary, ostatni.
Ostatni? Jesteś gotowy?
Ja pierdzielę. No, no może wy... Leci! Dobrze, Yurii, to był dobry...
Nie, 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 nie.
Jak nie?
Możemy zrobić na dwa sposoby. Albo robimy to jeszcze raz wszystko od nowa i próbujemy w jakiś inny sposób, albo ja po prostu tutaj zatrzymam i włączam wodę i zobaczymy, co będzie.
Włączaj wodę. Dobra, dobra, nie, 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 Yurii, nie, dobra, okej.
Czekaj, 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 czekaj.
Wygrałeś, wygrałeś, stary! Stary, jak to pęknie, to...
To co?
Proszę, nie, nie, stary, to będzie wszędzie. Dobra, już, super, Yurii.
Czekaj, jeszcze, jeszcze nabierzemy.
No, Yurii! Ja nie mogę na to patrzeć.
dziesięć warstw balonów.
A, no to w sumie nie może pęknąć.
Nie, nie pęknie. Ale jak pęknie, to będzie dobry wybuch. Dobra, jak to stąd zdjąć, żeby to nie poszło?
Ja pierdzielę. Weź teraz wyjmij te balony. O Fuck. Wow! Udało się!
Jest okej. Tylko zrobiłem jeden błąd, stary.
Jaki?
W tym lifehacku zakręcałem tylko pierwszy balon, ja zakręciłem ostatni.
No co z tego? A, że tam się wylewa.
No tak, on pęknie na pewno. Zrobimy jeszcze raz?
No dobra. Patrzcie, co zrobił Yuri.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Okej.
Okej.
Dobra, Karol, tak bez, bez kamery to ci powiem, że ja, ja nienawidzę te lifehacki z TikToka. Mam nadzieję, że nie nagrywasz to. Nie mów widzom, ja już, ja już nie mogę tego robić, bo tak już mi się nie chce, że...
Uważam, że Yuri naprawdę nadawałby się na rolę pierwszoplanową w trudnych sprawach.
Ty to nagrywasz?
O Jezus!
No i teraz musisz tutaj potrzymać.
No, trzymam, trzymam.
Trzymasz.
Ja pierdzielę, jak to wybuchnie, to będzie koniec. Ja nie wiem.
Udało się.
Ja pierdzielę, stary, to jest niesamowite. I teraz pewnie zastanawiacie się, po co nam ten dziewięciowarstwowy balon napełniony wodą?
Dziesięciowarstwowy.
Powiedziałem dziewięć?
Mhm.
Dziesięciowarstwowy balon napełniony wodą, ponieważ ten TikToker stwierdził, że to zrobi i rzuci na szkło. I teraz pewnie myśleliście, że powiem wam, co się stało.
Stary, co ty zrobiłeś?
No to nie moja wina!
Co ty zrobiłeś? Jak nie twoja wina?
No, on się sam napełnia, ja mam dosyć tych balonów. Mam dosyć.
No jest po balonu, Karol. Dzięki ci bardzo.
Dobrze, pierdzielę tego lifehacka, no.
Tyle starałem się.
Bo ten TikToker stwierdził, że po prostu rzuci na szkło i nie pokazał, jaki jest efekt. Dlatego stwierdziłem, że fajnie będzie to zrobić i wam pokazać. Byłem ciekaw, jaki jest efekt, ale już jestem coraz mniej ciekaw. Także ja tu posprzątam i na samym końcu wywalimy ten balon i zobaczymy, co się z nim wydarzy. Bo wydaje mi się, że efekt może być bardzo ciekawy, jak tak dziesięć balonów się rozwali tak jeden po drugim.
Dobra, to do kolejnego lifehacka.
Następny lifehack! Po tych wszystkich przeżyciach, Gustaw, proszę cię odejść, ponieważ teraz będą się działy rzeczy artystyczne, ponieważ lifehack, który po prostu pokaże wam, jak zrobić ładną, a raczej pomysłową fotkę. Yuri, czemu ty te banknoty tutaj rozwaliłeś?
To nie są moje, to są Gustawa.
Gustaw Bogacz. Yuri po prostu chciał udawać, że to są prawdziwe. Nie, to nie są prawdziwe. Także, mamy taką y, tubkę od papieru i co z nią można zrobić? Bardzo ciekawą rzecz można zrobić i TikTok nam to pokazuje. A mianowicie bierzemy sobie kartkę i rysujemy na przykład znaczek, nie wiem, jakiejś firmy albo cokolwiek chcecie. On tam zrobił znaczek.
Louis Vuitton.
My zrobiliśmy bombę. Blow your mind. Także mamy bomby wydrukowane. Coś ty, panie, mi dał. Nie mamy zwykłych noży. Bierzemy porządne nożyczki i wycinamy sobie nasz znaczek, który chcemy na zdjęciu. Ten cały lifehack opiera się na tym, że pokaże nam, jak zrobić kreatywnie sobie ładnie zdjęcie z po prostu takim rzucanym cieniem. I naprawdę to, co mu wyszło, wyszło mega dobrze. Także no, musiałem to przetestować i zobaczymy, czy rzeczywiście wyjdzie mega dobrze, czy będzie dwa na dziesięć. To nie był dobry pomysł, żeby ten znaczek robić. Gdzie to zrobić? Dobra, jednak cofam, Yuri, twój nóż jest niedoceniony po prostu. Wycięliśmy naszą bombę, a raczej przyznam, że Yuri ją wyciął, ponieważ ja mam dzisiaj jakiś bardzo ciężki dzień, dlatego dzisiaj będzie odcinek Yuriego. Także Yuri to wykonał. Poza tym przydzieliliśmy jeszcze troszeczkę rolkę, ponieważ uważamy, zresztą on tak pokazał, że lepszy efekt jest, jak będzie krótsza rolka, więc jeżeli macie taką długą rolkę, to po prostu ją przytnijcie i nie wiem, czy będzie efekt dobry, czy nie i czy w ogóle będzie jakiś efekt. Jak nie będzie, to jeszcze ją przykrócimy. Także jak już mamy to gotowe, to teraz musimy wybrać się do jakiegoś ciemnego miejsca. Na przykład do łazienki. I teraz bardzo prosto gasimy to światło I po prostu motyw jest taki, że bierzemy telefon albo latarkę, odpalamy sobie ją i przykładamy do naszej rolki tą latareczkę. Podobnież będzie ładna bomba. Uwaga, uwaga! Ale piękne! Czy troszkę tak widać, że źle przycięte, ale ładnie, no.
Działa.
Ale postaramy się zrobić jakieś foto na Instagrama, także jak się uda, to Blowek pięć na Instagramie będzie efekt. Widzicie tę koszulę? To jest koszulka Yuriiego i stwierdziłem, że zrobię mu odjechany prezent i po prostu przetestuję na jego koszulce lifehacka z TikToka. Ale się będziesz, Yurii, cieszył.
O co chodzi, stary?
Ponieważ na tej koszulce po prostu nadrukujemy, bo podobnież się da, zdjęcie twojego ulubionego youtubera.
Czyli ciebie.
Tak.
Okej, Adama.
<laughs> Dobra, więc po prostu działamy.
<laughs>
Bardzo prosty lifehack, który miał trzydzieści tysięcy serduszek, czyli trochę mało. To jest właśnie dziwne, bo te fajne lifehacki, które naprawdę są przydatne i uważam, że wow, zarąbiście, to one mają mało lifehacków, ale na przykład zrzucanie balonu z wodą, dziesięciu balonów, ma już milion lajków. No to, to, to jak na YouTubie, te najgłupsze treści się najbardziej klikają. Nie wiem, o kim pomyśleliście. Dobra, robimy dalej, pyk. Ale jeżeli uda się to zrobić i rzeczywiście uda nam się zrobić koszulkę z Naruciakiem, to będzie świetnie. No po prostu bierzecie jakiekolwiek zdjęcie chcecie, drukujecie sobie, my wybraliśmy Adama i je sobie elegancko wycinacie. Pięknie?
Pięknie.
I nie mów, że nie, bo, bo jest pięknie. I teraz bierzemy folię i w tą folię będziemy Naruciaka owijać.
Ten Karol może kilka warstw.
Myślisz?
No, jeszcze jedną.
Yurii to lifehacker, on się zna. I wycinamy. Kurna, już się nie mogę doczekać naszego t-shirtu z Naruciakiem. Jeszcze musimy dociąć tutaj. I teraz bierzecie sobie tak ładnie zalaminowane zdjęcie i kładziecie sobie w miejsce, w które je chcecie. Tu będzie git. Teraz do akcji wkracza żelazko, no i musicie mieć papier do pieczenia. Ten papier sobie wykładacie na to zdjęcie. No i zaraz będą się działy cuda dziubas. Tylko czy będą się działy? Napisz w komentarzu. Myślisz, że będzie działać, czy nie? Ja myślę, że to może działać. To byłoby super, jakby działało. Uwaga! Jezu, jaka to będzie piękna koszulka. Ja się nie mogę doczekać. Będzie najpiękniejsza koszulka, jaką Yurii będzie miał.
Od razu ją założę, sprawdzę. O, patrz, patrz, Karol, tam już coś się dzieje.
Myślisz, że już?
Nie, nie, jeszcze, jeszcze.
Może rozdamy tą koszulkę, co Yurii?
Chcesz ją rozdać?
No.
To jest moja stara koszulka, ona jest z dziurami tam jeszcze.
No ale ona jest wyprana. Stary, jestem pewny, że każda osoba, która ogląda, chce taką koszulkę, więc jeżeli chcesz, zostaw komentarz, zostaw subskrypcję i tyle. I ta koszulka będzie twoja. Yy, no, tak poważnie to nie wiem, czy ktokolwiek będzie chciał koszulkę z... Czy bez obrazy Naruciak, Adam, ale nie wiem, ja bym nie chciał koszulki ze zdjęciem youtubera. Szczególnie, że możecie sami sobie zrobić. Ale jak ktoś chce, to zapraszam, może będzie jeden chętny, to wtedy od razu wyślę kurierem. Już mogę sprawdzać?
No, sprawdzamy.
Czy nigdy się tak nie stresowałem?
Powoli.
Trzy, cztery...
No piękne, po prostu piękne. I lifehack, wow. Czy tutaj jeszcze do, doprasuję, bo jeszcze tutaj trochę się odgina. No będzie trzeba doprasować, więc zaraz to naprawię, ale patrzcie. Czy to nie jest piękna koszulka? Takie koszulki moim zdaniem powinny wprowadzić największe sieci odzieżowe do sprzedaży. No, także jak ktoś chce, to zapraszam, to będzie jedyna taka niespotykana koszulka. Jak yurii oceniasz?
No daję, założę, sprawdzę.
Nie, to już to widzę. Dobra. Także lifehack zaliczony. Mega mi się podobał. Także polecam całym serduszkiem. Róbcie koszulki. Tylko może nie z youtuberami. Na pewno nie ze mną. Teraz się boję, że ktoś zrobi z koszulkę z moim zdjęciem. Można już przejście, yurii.
Już można przejście zrobić?
Tak, <laughs> yurii, zrób to przejście już, proszę cię, znowu przejście, przejście, wow!
Dobra.
Następny lifehack, który dziwny bardzo, ale sprawdzimy go, bo dziwne lifehacki są najlepsze. A mianowicie, potrzebujemy do tego lifehacka kartę. Kartę płatniczą, ja tutaj pokazuję tak ją i uczulam was, żebyście w internecie nie pokazywali swojej karty, nie robili zdjęć swojej karty, bo wiele w internecie widziałem. I na przykład jeden D J, D J Khaled, nie wiem czy kojarzycie, no ale on jest dość popularny, wrzucił gdzieś na snapa przez chwilę zdjęcie swojej karty i podobnież ukradli mu z dziesięć tysięcy dolców w kilka sekund, więc uważajcie, gdzie co wrzucacie. Bierzecie swoją kartę. Ja pierdzielę, będę ciął swoją kartę. Okej, ale ona i tak traci ważność i po prostu tniecie kartę. A dokładniej ten chip tutaj. O ten chip musicie uciąć. O ten wyciąć.
Dobra, to wycinaj.
Jak już mamy wycięty nasz chip, to jeszcze tutaj docinamy. Ten lifehack podobnież sprawi, że będziemy mogli płacić swoją ręką. I co ciekawsze, to gościu, który zrobił ten lifehack, pokazał to płacenie ręką na terminalu. Po prostu przyłożył rękę do terminalu na komputerze. <laughs> Więc ja nie wiem, czy to będzie działać, ale śmiesznie to nagrał ziomek. Także tak, mamy wycięty nasz chip i teraz po prostu przyklejamy sobie go do dłoni. Co my robimy ze swoją?
Nie wiem, czy to jest sensowne.
No ja nie wiem, stary, bo to jest chyba na jedno użycie. No chyba, że nie będziecie nigdy tego odklejać, no to super lifehack, polecam całym serduszkiem. Okej, mamy to przyklejone. Czas to przetestować. Zapomnieliśmy o najważniejszej, czyli o rękawiczce, ponieważ on to w rękawiczce robi, więc rękawiczka na pewno jest ważnym aspektem tego filmiku. W ogóle niesamowite po dziesięciu odcinkach wyjść na dwór nareszcie. Nie, bo to jest chyba pierwszy lifehack na dworze od kurczę roku. Okej, więc tak, mamy rękawiczkę, sprawdzamy tutaj na parkometrze. Będzie działać czy nie, jak myślisz? Moim zdaniem będzie. Uwaga, uwaga.
Ja myślę, że nie.
Proszę czekać. Trzy, cztery. Proszę przyłożyć lub włóż kartę. No jak to? Ty, nie działa. Jakbyśmy tak zrobili po prostu.
Może ten chip sam, nie wiem.
Patrz, patrz, patrz.
Zepsułeś kartę. Po prostu zepsułeś kartę.
To jest lifehack roku. Gościu po prostu wkręcił wszystkich.
Czy ten sam chip działa?
To co, jeszcze raz. Szczerze, to ja myślałem, że to działa. Byłem tak tyci, tyci pewien, że będzie działać.
Fake jak nic.
Ja pierdzielę. Gościu po prostu jest dwieście I Q. Oszukał wszystkich i nawet to jest taki lifehack zrobiony pod nas, żebyśmy przetestowali i stracili kartę. Także lifehack niezaliczony. Yurii jest naprawdę źle. To się tak rozprzestrzenia ten TikTok, że nawet Jason Derulo został TikTokerem. I najgorsze jest to, że on nagrał lifehacka. To, co jest najgorsze, to to, że jest to dość... To nawet nie jest dość, to jest bardzo niebezpieczny lifehack, ponieważ on rzekomo stracił zęba. Więc ocencie, czy naprawdę stracił zęba, czy to jest fake, bo przejrzałem tego lifehacka kilka razy i naprawdę na początku miał zęby, a na końcu już ich nie miał, tych przednich. Więc jeżeli naprawdę gościu zrobił lifehacka na TikToka i przy okazji stracił zęby, to jest wyższy level. <laughs> Już naprawdę nic mnie nie zaskoczy na TikToku. Także o co chodzi? Bierzemy wiertarkę i wkładamy w to wiertło po prostu kukurydzę. I ten lifehack raczej możecie znać, bo to jest dość popularna sprawa.
To jeszcze przed TikTokiem to było modne.
Tak, i po prostu teraz... Dobra.
Ojoj.
Ale jak to jest? Poczekaj, bo nie rozumiem motywu. Weź mi powiedz, po co to jest?
Nie wiem, stary. Kompletnie nie wiem. I to działa czy nie? Czekaj, daj ci pomogę.
Nie, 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 ja dziękuję już. To było najgłupsze chyba, co w życiu zrobiłem. Chociaż najgłupsze było zaczęcie robienia tych lifehacków z TikToka. Ale no lifehack dla mnie totalnie niezrozumiały. Czy Jason Derulo rzeczywiście stracił zęby nagrywając to? Moim zdaniem nie. Ale i tak tego nie powtarzajcie, nie róbcie, bo nie jest to zbyt rozsądne i bezpieczne. Także lifehack niezaliczony, ponieważ nie wiem, w czym miałoby to pomóc. W czym to ma pomóc? Yurii, podpowiedz mi, albo odpowiedzcie mi w komentarzach, bo ja tego totalnie nie rozumiem. Ale kukurydza dobra, a teraz wracamy do naszego dziesięciowarstwowego balonu i zobaczymy, co się stanie, jak go rozwalimy. Nowy dzień, nowe możliwości i uwaga, udało się jednak zrobić dziesięciowarstwowego balona. Było to trudne, ale Yurii, powiem wam, że podjął wyzwanie i, i się udało. Także zaraz go rozwalamy i zobaczymy, co się stanie. Ale zaczniemy może od tego.
No powiem ci tak, Karol, tutaj nie było nic specjalnego, także...
A teraz będzie jazda. Co się stanie, jak rzucimy dziesięciowarstwowy balon? Raz, dwa. Szczerze spodziewałem się lepszego efektu, także dla mnie dwa na dziesięć. Nie będę ukrywał, że jestem zawiedziony tym efektem, ale mam nadzieję, że filmik wam się podobał. I jeszcze informacja co do Playa, o której mówiłem na początku. A mianowicie cały czas trwa comiesięczny konkurs fanartowy, który organizujemy razem z Playem. Co trzeba zrobić? Bardzo prosta akcja, robicie fanarta, który jest związany ze mną, czyli nie wiem, możecie na przykład zrobić jakieś fanarta z Karoli czynności manualne. Pamiętajcie, że ten fanart musi mieć jakiś element playowy, czyli na przykład fioletowy kolor albo blob playa, coś związanego z Playem. Następnie po prostu wrzucacie go na Instagramie, oznaczacie mnie, oznaczacie Play i oznaczacie to wszystko hashtagiem hashtag teamplay i fioletowe serduszko. Wybranych będzie do pięciu prac zwycięskich, nadesłanych do po prostu wszystkich twórców z Teamu Play. Twoja praca, jeżeli zwycięży, to zostanie po prostu stworzona w postaci plakatu, podpisana przez twórcę i wysłana z podpisem twórcy do ciebie, do domu. Także wydaje mi się, że to jest fajny gift. Dodatkowo również poza tymi zwycięskimi pracami, prace są też wyróżniane na profilu Playa na Instagramie, więc wydaje mi się, że to jest fajna opcja. No i od razu mówię, że najlepiej, nie ukrywam, że robić pracę w formie cyfrowej. Ale jeżeli nie macie możliwości, to jakikolwiek fanart będzie super. Także tyle. Nie mogę się doczekać waszych prac, czekam i dziękuję wam za ten odcinek. Także pamiętajcie, Karol i czynności manualne z wami i widzimy się w kolejnych. Także trzymajcie się i piona!